Rozmowa o 9:00.
Aurelia Adaszyńska przy mikrofonie, a ze mną w studiu Paweł Tonder, wiceprezydent Zielonej Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Przez 2 miesiące zielonogórzanie mogli składać wnioski i uwagi do planu ogólnego miasta. Wpłynęło około 3000 zgłoszeń, ale zanim o tym, co w tych zgłoszeniach było, to proszę nam w ogóle przypomnieć, czym w ogóle jest plan ogólny miasta.
Plan ogólny jest to nowy dokument, który jest robiony przez wszystkie samorządy po raz pierwszy. Wynika on z ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Jest to dokument, który zastąpi obowiązujące studium uwarunkowań i będzie to dokument, na podstawie którego zaplanujemy rozwój miasta na kolejne lata. Na podstawie tego dokumentu również będą oczywiście wydawane zarówno warunki zabudowy, jak i miejscowe plany będą realizowane, ale też będą na przykład miejsca, gdzie warunków zabudowy nie będzie można wydawać, tak? Także ten plan pokaże nam i zaplanuje rozwój miasta na kolejne lata.
Plan będzie składał się z kilkunastu stref.
Tak, to jest 13 stref dotyczących zieleni, zabudowy wielorodzinnej, jednorodzinnej, jeżeli chodzi o przemysł, tak, czyli te główne kierunki rozwoju i w tych strefach będziemy planować odpowiednie zapisy i planować miasto tak, żeby rozwijało się w sposób zrównoważony.
Czyli można powiedzieć, że to jest bardzo ważny, istotny dokument dla całej Zielonej Góry.
Oczywiście, jest to bardzo ważny dokument, który nam pozwoli planować miasto w sposób przewidywalny również dla mieszkańców. Tak.
3000 zgłoszeń, a większość z nich to zapytania od działkowców.
Tak jest. Prawie 90% z tych 3000 wniosków to są wnioski od działkowców. No bo prosiliśmy, apelowaliśmy, że nie trzeba było indywidualnie, każdy działkowiec nie musiał tego pisać, jednak gdzieś ten apel chyba nie wybrzmiał zbyt głośno albo obawy związane z gdzieś tam pojawiającą się w przestrzeni publicznej informacją, że ogródki działkowe nie będą uwzględniane w tym planie, czy będą likwidowane. Chciałem to zdementować. <clears throat> Żadne ogródki działkowe nie będą likwidowane, ale to wyniknęło prawdopodobnie z tego, że z tych 13 stref, tych obszarów, tam nie ma wprost zapisanych terenów ogrodów działkowych. My musimy je dopisać do tych stref i też to uczynimy, tak? Czyli w tym planie ogólnym te wszystkie ogródki działkowe, które są, istnieją w Zielonej Górze, one pozostaną, będą dopisane do stref zieleni, czy też ewentualnie zabudowy wielorodzinnej, bo tak jest na przykład na ulicy Działkowej, gdzie w studium jest to obszar zabudowy wielorodzinnej, ale tam wiemy, że są ogródki działkowe.
Wśród uwag są również zapytania od mieszkańców osiedla Malarzy, od mieszkańców osiedla Cegielnia. Chodzi o las komunalny, który znajduje się koło tych zabudowań. Mieszkańcy obawiają się, Że będziecie chcieli wyciąć te drzewa i postawić tam kolejne budynki mieszkalne.
To chciałbym zdementować od razu z tego miejsca, że nie mamy takich planów. Ten las komunalny zostaje i nie chcemy nic w tym obszarze zmieniać.
Czyli dalej będzie to teren, można powiedzieć, rekreacyjny dla mieszkańców.
Teren zielony, dokładnie.
A bierzecie pod uwagę, żeby na przykład postawić tam ławki, oczyścić ten teren?
No to musiałbym przeanalizować w tej chwili, nie odpowiem tak wprost na to pytanie, ale jeżeli jest taka potrzeba, na pewno się nad tym pochylimy.
Jeżeli rozmawiamy już o zabudowie wielorodzinnej, to chciałam się zapytać, jakie wy jako nowe władze miasta macie plany związane z właśnie taką zabudową? Czy nadal chcecie budować w centrum Zielonej Góry, nazywa się to patodeweloperką, czy raczej chcecie wyjść poza obszar starej części miasta i wejść na teren dzielnicy Nowe Miasto?
Znaczy, jeżeli będziemy budować, czy będziemy uchwalać miejscowy plan, ale to może wyjdźmy od tego planu ogólnego. Tak naprawdę ten plan ogólny pokaże nam te miejsca, gdzie jest możliwość zabudowy wielorodzinnej, ale nie w formie właśnie patodeweloperki, wciskania w każdy wolny punkt budynków wielorodzinnych, gdzie no, rodzi się później konflikt społeczny, tak jak mieliśmy to na Smoczym Parku, tak, gdzie w parku, który był dostępny dla mieszkańców, buduje się w tej chwili budynek wielorodzinny. No i to wzbudziło duże protesty i niezadowolenie. No nie chcielibyśmy takich sytuacji, dlatego ten plan ogólny tak naprawdę wyznaczy nam też powierzchnie dotyczące możliwości zabudowy mieszkaniowej, ponieważ on będzie powiązany ze wskaźnikiem demograficznym, <clears throat> który jest opracowany przez GUS i tymi wszystkimi wzorami, na podstawie których będziemy wyliczać nasz potencjał ludnościowy. Oczywiście jako gabinet prezydenta i prezydent mamy w planach, żeby <clears throat> Zielona Góra nie miała odpływu mieszkańców, młodych ludzi kończących studia, więc chcemy zapewnić, żeby ten rozwój miasta pozwalał tym ludziom tutaj, młodym mieszkańcom, ale także starszym zostawać i nie emigrować, żeby ten wskaźnik demograficzny nie był ujemny, tylko był cały czas dodatni, ale jakby ilość i możliwość zabudowy i wyznaczenia stref zabudowy mieszkaniowej, mówię jednorodzinnej bądź wielorodzinnej, będzie wynikała również z planu.
Ale jeżeli chodzi o zabudowę wielorodzinną, dając pozwolenie deweloperom, będziecie tutaj zwracali uwagę na to, żeby jednak te tereny rekreacyjne również się pojawiały, bo patrząc na to, co dzieje się obecnie, powstają bloki, ale nie ma terenu rekreacyjnego, gdzie mieszkańcy mogliby spacerować z dziećmi, z psami, gdzie mogliby odpoczywać, między innymi w takie upały jak dzisiaj.
Zgadza się, będziemy zwracać na zagospodarowanie terenu. Nie będzie naszym podstawowym wyznacznikiem to, żeby było jak najwięcej budynków wokół siebie, gdzie sąsiad sąsiadowi z balkonu może podać rękę, czy też oglądać, co robi drugi sąsiad w swoim mieszkaniu, więc na pewno będziemy na to zwracać uwagę, tak, na zapewnienie przede wszystkim miejsc parkingowych. Ten współczynnik 1,5 na tą chwilę jest przyjęty i go chcemy próbować utrzymywać i żeby te tereny zielone, rekreacyjne wśród tych obiektów, które będą powstawać, żeby one były, żeby mieszkańcy mogli z nich korzystać, ale też będziemy patrzeć każdorazowo na układ komunikacyjny, czy on jest w stanie przenieść ten ruch, który wygenerują dodatkowe budynki, w związku z czym no, ludzie, którzy tam się wprowadzą, no wiadomo, że dzisiaj standardem to jest 2 samochody na rodzinę, więc tych samochodów jest bardzo dużo, więc każde takie miejsce też będzie analizowane pod kątem ruchowym i możliwości przeniesienia tego ruchu.
Trasa aglomeracyjna to moje <clears throat> kolejne pytanie. Firma Budimex zajmie się budową kolejnego, drugiego etapu tej drogi. Teraz pierwsza część tego drugiego etapu, za 3 lata kolejna, ale skupmy się na tym, co teraz. W marcu podpisaliście umowę w trybie zaprojektuj i wybuduj. No właśnie, ale kiedy wjadą pierwszy ciężki sprzęt, kiedy wjedzie na teren budowy i właśnie jaki odcinek w ogóle będzie objęty teraz inwestycją?
No, ta umowa jest jakby podzielona na dwa etapy, bo jest jeden etap, który jest na buduj, tam został uzyskany ZRID i on jest w tym momencie realizowany i to jest dojazd do Leśnego Dworu. I tutaj już roboty budowlane trwają, a ten etap na projektuj i buduj, no to w tym momencie wykonawca przygotowuje dokumentację projektową i ma obowiązek uzyskać decyzję zezwalającą na realizację inwestycji drogowej, a w następnej kolejności przystąpić do realizacji robót. Tutaj spotkałem się najpierw...
I to jest Działkowa i Zacisze, tak? Osiedle Zacisze i ulica Działkowa.
Tak, to jest osiedle Zacisze Działkowa i dojazd do trasy północnej tak naprawdę, do tego miejsca, które będzie połączone rondem realizowanym w ramach zachodniej obwodnicy Zielonej Góry. I to jest ten odcinek na projekty i buduj. Spotkałem się najpierw z mieszkańcami i z panią radną Hyrc, która reprezentowała ich w związku z tymi protestami, które się odbyły na etapie konsultacji, albo może w cudzysłowie konsultacji, bo nie było tam za bardzo wyboru, jeżeli chodzi o wariant przebiegu.
A protesty czego dotyczyły? Może pan przypomnieć?
Dotyczyły przybliżenia tej drogi do istniejącej zabudowy na Zaciszu. A więc rozmawiałem z przedstawicielami mieszkańców, ale też spotkaliśmy się z przedstawicielami spółdzielni mieszkaniowej Zacisze. W tym momencie na biurku już mam przeprojektowany ten odcinek, tak żeby oddalić tą ulicę od istniejącej zabudowy i czekam na spotkanie, bo tak się umówiliśmy z mieszkańcami, że jak tylko dokonamy tych zmian, o których rozmawialiśmy, to je zaprezentuję, żeby pokazać, co udało się zmienić. Więc w tym momencie myślę, że w tym bądź przyszłym tygodniu takie spotkanie się odbędzie.
A może pan przypomnieć naszym słuchaczom w takim razie, jak ta droga będzie przebiegała, jeżeli chodzi o osiedle Zacisze? W jakim miejscu ona będzie się zaczynać, gdzie będzie się kończyć?
No, zaczyna się na istniejącym rondzie Haliny Lubicz, tak, to rondo będzie rozbudowane, przebudowane i później w stronę ulicy Działkowej, w stronę przedsiębiorstwa tam pana Kaczmarka, tak, i tamtędy, to ciężko to bez mapy zwizualizować.
Za blokami na Zaciszu, tak? To będzie szło między działkami?
Tak, to będzie pomiędzy tam, gdzie jest przedstawicielstwo Enei, a budynki na Zaciszu i tam w stronę Działkowej i później po terenach już przecinamy linię kolejową i za linią kolejową po tych terenach, gdzie w miejscowym planie jest usługówka przy przedsiębiorstwie pana Kaczmarka i później łączymy się z rondem tego etapu, który teraz robimy i wychodzimy na trasę północną.
I tutaj te prace kiedy tak fizycznie miałyby się zacząć?
No, myślę, że wykonawca, jak rozmawialiśmy, chce podzielić te odcinki na dwa etapy, czyli do linii kolejowej, tam będziemy łatwiej uzyskać ZRID, bo teren jest łatwiejszy, nie ma tylu kolizji, a na tym odcinku od ronda Haliny Lubicz do linii kolejowej to będzie jakby drugi etap, ponieważ tutaj jest do uzgodnienia i do przeprojektowania dużo kolizji z istniejącą infrastrukturą podziemną. Więc mam nadzieję, że w ciągu roku do półtorej powinniśmy już rozpoczynać roboty budowlane.
Czasu pozostało niewiele. Jeszcze na koniec pytanie o jutrzejszą nadzwyczajną sesję Rady Miasta i tutaj kwestie finansowe.
Tak, to są tylko kwestie finansowe. Nie chcieliśmy czekać do sierpniowej sesji, ponieważ dzięki tym zmianom, które jutro, mam nadzieję, uchwali Rada Miasta, dotyczą przede wszystkim przeniesienia środków inwestycji drogowych na przyszły rok, tak żeby można było ogłaszać przetargi, bo tą tabelkę, którą pokazywaliśmy na ostatniej sesji z planowanymi zadaniami drogowymi, część tych zadań wychodzi realizacyjnie na rok przyszły, więc trzeba te środki przenieść, ale też wpisujemy sporo środków na dokumentacje projektowe, na te planowane zadania, czyli na promyk rozbudowę, na amfiteatr, na deptak.
A czego one dotyczą?
No, sporo tych tematów. Na szkołę w Czarnkowie, na Park Tysiąclecia, tak. Także jest kilka zmian i jakby to, że przyspieszamy tą sesję, pozwoli nam szybciej zacząć te wszystkie procesy projektowe rozpocząć i czekać do sierpnia, więc zyskujemy około 2 miesięcy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Paweł Tonder, wiceprezydent Zielonej Góry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Rozmowa o 9:00.